Lekcja szósta, Greka Koine. Ἕκτον μάθημα. Ἕκτον μάθημα. I mamy tutaj napis, mamy rybę i mamy napis ichthys, czyli ryba. Ichthys. Oczywiście wiemy, że to słowo ichthys stało się akronimem, który oznacza, słowo ichthys stało się akronimem, skrótowcem od wyrażenia teologicznego, streszczającego najważniejsze wyznanie wiary pierwszych chrześcijan. Jezus Christos Theou Huios Soter, czyli Jezus Chrystus, Syn Boga, Theou Huios Soter, Zbawiciel, a więc Ichthys. I mamy naszą lekcję szóstą. Tutaj oczywiście, jak pamiętacie z poprzednich lekcji, ostatnio skupiliśmy się na podręczniku profesora księdza profesora Barckiego. I tutaj mamy lekcję, która zaczyna się od deklinacji pierwszej i tytuł Eklezjodor uczy swego syna. Do Eklezjodora i syna dojdziemy. Na razie mamy deklinację pierwszą i tutaj trzy rzeczowniki. Dzień, hemera, dusza, psyche i chwała, doksa. Zacznijmy od słowa hemera. Nominativus i vocativus brzmi tak samo. Hemera, genetivus tes hemeras, dativus te hemera, accusativus ten hemeran. W liczbie mnogiej hai hemerai i tutaj jak widzimy hemerai jest także w vocativusie, czyli w wołaczu. Genetivus ton hemeron, dativus tais hemerais, accusativus tas hemeras. I podobnie mamy tutaj, już nie będę powtarzał tego genetywu, datywu, nominatywu, tylko po prostu przeczytam. A wy sobie popatrzcie tutaj. He psyche, tes psyches, te psyche, ten psychen. Hai psychai, ton psychon, tais psychais, tas psychas. I chwała. He doksa, tes doxes, te doxe, ten doxan, hai doxai, ton doxon, tais doxais, tas doxas. Tego oczywiście trzeba się nauczyć na pamięć. Tego trzeba się nauczyć i trzeba to praktykować. No i tutaj mamy jeszcze do trzeciej grupy należą też słowa glossa, język oraz thalassa. I zobaczmy, jak te słowa się odmieniają. Tak? Liczba pojedyncza. He glossa, tes glosses, te glosse, ten glossan, ho glossa, o glossa, tak, czyli vocativus. Hai glossai, ton glosson, tais glossais, tas glossas, o glossai.
I teraz morze, thalassa, he thalassa, tes thalasses, te thalasse, ten thalassan, o thalassa. Liczba mnoga, hai thalassai, ton thalasson, tais thalassais, tas thalassas, o thalassai. Zapamiętaj rodzajniki i końcówki. Elizesis, czyli elizja, to zjawisko opuszczenia ostatniej samogłoski wyrazu, gdy następne słowo zaczyna się samogłoską. Występuje dla płynności wymowy, żeby uniknąć zderzenia dwóch samogłosek obok siebie. Zasada. Jeśli słowo kończy się samogłoską, na przykład a, e, o i następne zaczyna się samogłoską a, e, o, to końcowa samogłoska pierwszego słowa zanika, a w piśmie zaznacza się to apostrofem. <clears throat> Alla plus u, allu, ale nie. Końcowe alfa zniknęło przed u, bo oba mają samogłoski. Alfa plus omikron. Meta plus hymon, methymon, z wami. Końcowe alfa opuszczono, a zamiast tego eta zamieniła się na met, bo przed przydechem głoskę ty zmiękczono do tch. To przykład elizji z adaptacją fonetyczną. Inne przykłady elizji. Kai, ego, kago, czyli i ja, bo jak wiecie, ego to znaczy ja, a kai oznacza i. Apo emu, apemu, ode mnie. Hoti plus esti, hotesti, że jest. I elizesis, elizesis, czyli ta elizja, opuszczenie końcowej samogłoski przed słowem zaczynającym się od samogłoski. Przykład alla plus u, allu. To jest takie jeszcze podsumowanie. Teraz to końcówki w tabeli i cel elizji, czyli ułatwienie wymowy, płynność języka, meta hymon, methymon, meta hymon, methymon, tak? I to odnośnie tabelki, to zobaczcie tutaj różnice między grupami. Grupa pierwsza, grupa druga i grupa trzecia. I tutaj mamy po jednym słowie. Psyche, hemera i thalassa oraz glossa.
Można sobie zatrzymać, przeczytać we własnym zakresie, to utrwalić. Wskazówki do nauki. Wszystkie trzy grupy mają ten sam rodzajnik, o czym już wspomniałem, i te same końcówki liczby mnogiej. Różnią się tylko tematem i formą dopełniacza liczby pojedynczej. Grupa z sa to wariant attycki, charakterystyczny dla greki klasycznej, Ateny. W koine często zlewa się z formą na a, czyli alfa, więc na przykład thalassa i hemera mają wtedy bardzo podobne odmiany. I mamy tutaj słowniczek, do który ja zaraz pokażę wyraźniej, natomiast teraz chciałem pokazać Wam tutaj to inskrypcja nagrobna, Kreta, rozpoznaj słowa Dzień Pański, więc możecie spróbować, a ja teraz Wam to spróbuję narysować, może tą kreską. Zobaczcie. Hemera, tak, tu mamy dzień i Kyriaki, tak, czyli Dzień Pański. Teraz to wycofam i idziemy dalej. Tak, to zobaczcie, słowniczek zaczyna się od słowa lepo, widzę, hemera, dzień i tutaj to samo, tylko wyraźniej. A więc blepo, widzę, hemera, dzień, hoti, że, bo, pros, do, jeśli jest z akuzatywusem, czyli z biernikiem, a jeśli łączy się z datywusem, tłumaczymy to jako przy. Peri, o, na temat, odnośnie. Kiedy łączy się z genetywusem, czyli kogo czego, tak? Natomiast wokół, jeśli łączy się z biernikiem. Alla, lecz, ale. Ge, ziemia. I od tego mamy geologię, geografię, geocentryzm. Psyche, dusza, życie, oddychanie. Stąd psychologia, psychika, psychopata. Fone, dźwięk, głos. Fonetyka, fonem, fonia. Doksa, chwała. Stąd doksologia, ortodoksja, heterodoksja. Ginosko, znam, poznaję, wiem. Stąd gnoseologia albo agnostyk. Gnosis, poznanie. Akuo, słyszę, słucham. Stąd mamy akustykę. W połączeniu z genetywusem to jest na przykład posłuszeństwo, a kiedy połączymy z akuzatywusem, czyli kiedy będziemy mieli biernik, słyszenie. A więc też ważne jest to, z jakim przypadkiem dany czasownik lub dany wyraz łączymy. <clears throat> I teraz przyjrzyjcie się temu obrazkowi. Tak? Jeśli posiadacie książkę księdza profesora Barckiego, to z pewnością możecie to łatwo odnaleźć. Natomiast mamy tutaj, rozpoznajemy wyrazy. Epi, ek, meta, peri, Eis, tak? Dia. Tutaj dia jest, więc te słówka tu widać n, tu na dole ten ptak jest w klatce, czyli n, w środku w. Ale teraz dokładnie postanowiłem to wam to rozpisać. Więc zacznijmy od tego pierwszego, czyli ek, a więc albo ex, z, ze środka. Łączy się z genetywusem. Greckie przyimki przedstawione na obrazku, czyli chłopiec wychodzi z domu na przykład. Oznacza ruch od wewnątrz na zewnątrz. Przykład ektes oikias, z domu. Ex używa się przed słowami zaczynającymi się na samogłoskę. Przykład drugi, eis, do, ku, w kierunku. Łączy się z akuzatywusem. Starszy mężczyzna wchodzi do miasta. Oznacza ruch w stronę wnętrza. Przykład eisten polin, tak? Do miasta. Eisten polin, do miasta. Przykład trzeci, n, w, wewnątrz. Łączy się z datywusem. Ptak znajduje się w klatce lub w domu. Kim czym, tak? Oznacza położenie w miejscu, spoczynek. Ente oikia, w domu. Przykład czwarty, epi, na, nad, przy. I mamy tutaj genetivus, dativus, accusativus. Ptak siedzi na dachu. Może oznaczać różne relacje przestrzenne, zależnie od przypadku. Tutaj powinien być przypadku, moim zdaniem, nie przypadka, tak się napisało. I tak, z genetywusem na w czasie. Epi tes steges, na dachu, tak? Genetivus. Dativus na przy, epi te trapezi. Przepraszam, to było trapezi, to było po współcześnie. Dativus na przy, epi te trapeze, czyli na stole, kim czym, tak? Czyli celownik. Akuzativus, czyli biernik, na ku, epitengen, na kogo co, ziemię. Piąty, meta, z, razem z. W przypadku, jeśli to jest z genetywusem, a z akuzativusem mamy po. Starszy mężczyzna idzie z chłopcem. Wskazuje towarzystwo, wspólnotę lub następstwo. Przykłady. Meta tu paidos, z chłopcem. Metates hemeran, po dniu. Szóste. Dia, przez, z powodu. Mamy tutaj, łączymy z genetywusem lub akuzativusem. Mężczyzna przechodzi przez co? Przez bramę. Przez coś, kogoś. Ruch, środek. Akuzativus z powodu, przyczyna. Przykład. Diates piles. Przez bramę. Peri, wokół, o, na temat. Plus genetivus albo akuzativus. Pies krąży wokół nóg mężczyzny. Genetivus o, na temat, akuzativus wokół, dookoła. Przykład. Peri ten polin, wokół miasta, peri su, o tobie.
I tu jest podsumowanie, czyli jeszcze raz to samo, tylko w formie tabelki, więc można tutaj sobie zatrzymać, nawet jest to wskazane, i jeszcze raz przemyśleć, tak? Zastanówcie się nad tym, co to jest genetivus, co to jest accusativus, dativus, nominativus, którego tutaj akurat nie ma, tak? Przypomnijcie sobie. Łatwo to ustalić, bo mamy przecież, może cofnę do początku, mamy przecież tutaj deklinację, tak? Odmianę przez przypadki. Zobaczcie, nominativus, czyli mianownik, genetivus, dopełniacz, dativus, czyli celownik, accusativus, biernik i vocativus, czyli wołacz. Takie mamy przypadki w języku greckim starożytnym. We współczesnym jest tych przypadków minimalnie mniej, ale mniej. I wracamy do naszej tabelki i idziemy dalej. Kącik biblijny. I znów pozwoliłem sobie to przepisać, ponieważ dysponuję oczywiście książką, ale też udało mi się ściągnąć wersję taką w PDF-ie, ale używana książka, więc ktoś tam po niej popisał i przez to jest tak mało czytelna. Natomiast oczywiście zakupiłem książkę, więc mam książkę fizycznie. Kącik biblijny. Ginoskomen hoti en auto esmen. Wiemy, że w nim jesteśmy. Pierwszy list Jana, drugi rozdział, werset 5. Łatwo to sprawdzić. Autoi ek tu kosmu eisin, kai ho kosmos auton akuei. Hemeis ek tu theou esmen. Oni są ze świata i świat kosmos, prawda, ich słucha. Ze świata kogo czego kosmu, a tutaj mamy kosmos, świat. My jesteśmy z Boga. Hemeis ek tu theou esmen. Kaiten pchonen autu akueis. I głos jego słyszysz. Ewangelia Jana, trzeci rozdział, werset 8. Blepo tus anthropus. Widzę ludzi. Ewangelia Marka, 8 rozdział, werset 24. I tu jest jeszcze dokładna analiza tych wersetów już wymienionych. Ginoskomen hoti en auto esmen. Wiemy, że w nim jesteśmy. Ginoskomen, czasownik. Pierwsza osoba liczby mnogiej, tryb oznajmujący, czas teraźniejszy, strona czynna. Hoti, spójnik, że, ponieważ. En, przyimek z datywusem oznaczający w, wewnątrz, w kim czym. Auto, zaimek osobowy. On, jego, to jest oczywiście w datywusie, liczba pojedyncza, singularis. Razem, en auto, w nim.
Esmen, czasownik eimi, jesteśmy. Tak, eimi to jest oczywiście pierwsza forma. Ego eimi, ja jestem. Liczba mnoga, więc tryb oznajmujący czas teraźniejszy. Esmen. I podobnie tutaj możecie sobie przeanalizować kolejne wersety. Nie muszę tego czytać, poćwiczyć czytanie. Kolejny przykład. Βλέπω τους ανθρώπους. I jeszcze mamy czytankę. To, o czym mówiłem, co obiecałem, że wrócimy do tego. Czyli Eklezjodor uczy swojego syna Fosfora, tak? Zobaczcie, Eklezjodoros, czyli to jest eklesja, tak? Kościół, zgromadzenie, a doros, tak? To jest dar, dar Kościoła. Uczy swojego syna Fosfora, niosącego światło. Takie są znaczenia tych imion. Eklezjodor to jest dar Kościoła, a Fosforos oczywiście będzie to niosący światło. Peri ekleziodoru kai fosforu tu hiu autu. I przeczytajmy to sobie tutaj znowu przepisane. Co mówi Fosforos? Pu estin he psyche, ego u blepo ten psychen. Czyli gdzie jest dusza? Pu estin he psyche. Ego ja u blepo. Nie widzę ten psychen, kogo czego duszy. Eklezjodoros odpowiada, kai ten phonen blepis hie. Ja tutaj czasami czytam nowogreckim, bo wlepis, a współcześnie, a natomiast tutaj trzymamy się tej wymowy erazmiańskiej, więc kai ten phonen blepeis hie. A czy głos widzisz, synu? U blepo ten phonen al akuo, czyli nie widzę głosu, ale słyszę. I Eklezjodoros odpowiada, kai ten psychen u blepomen. I duszy nie widzimy. Alla ginoskomen hoti ento anthropu estin. Ale wiemy, ginoskomen, wiemy, że jest w człowieku. <clears throat> Kai tis estin ho Jezus. A kim jest Jezus? Autos estin ho Kyrios tu uranu kai tes ges, czyli On jest Panem, w języku polskim kim czym, ale tutaj mamy w nominatywie, tak, czyli w mianowniku. On jest Pan nieba i ziemi, ale po polsku tłumaczymy, on jest Panem nieba i ziemi. Uranu, kai teges i ziemi. Aute hedoksa, to jest chwała.
I na to mówi Fosforos. Εν τε hemera tu Kyriou legomen pros auton. Czyli w dniu Pana, Pańskim mówimy do Niego. Chodzi tutaj oczywiście o modlitwę. Autos akuei ten phonen ton anthropon hagion. On słyszy głos ludzi świętych. Hoti ho Kyrios ton hemeron kai tes doxes estin. Ponieważ On jest Panem dnia i chwały. Kai hemeis hyoi tes hemeras esmen. A my synami dnia jesteśmy. Tak, tutaj macie jeszcze na dole tłumaczenie. Czyli na górze jest jeszcze raz ten tekst, a na dole mamy tłumaczenie. Może już nie będę czytał imion, czyli Fosforos i Eklesjodoros, tylko przeczytam jeszcze raz cały ten dialog. Πού εστιν he psyche, ego u blepo ten psychen. Kai ten phonen blepeis hie. U blepo ton phonen, alla kuo. Kai ten psychen u blepomen, alla ginoskomen hoti en anthropo estin. Kai tis estin ho Iesus. Autos estin ho Kyrios tu uranu kai tes ges. Aute he doxa. Εν te hemera tu Kyriou legomen pros auton. Autos akuei ten phonen ten anthropon hagion. Hoti ho Kyrios ton hemeron kai tes doxes estin. Kai hemeis hyoi tes hemeras esmen. I mamy na koniec ćwiczenia. Przetłumacz na język polski, przetłumacz na język grecki. Jeszcze raz to samo. Tak? Przetłumacz na język polski, przetłumacz na grecki i pod ilustracjami z katakumb Cyriaka. Kim był Fosforos? Fosforos, Silos eis Eirene. Tak, to jest to tutaj na dole. I jeszcze jest zagadka. Połącz strzałkami pola z lewej strony z polami z prawej, tak by powstały logiczne zdania. Ja już tego celowo nie czytam, bo to jest też część ćwiczenia pracy domowej, ale tym razem, tak jak poprzednio dałem pracę domową w oddzielnym filmiku, tym razem daję ją tutaj za chwileczkę, czyli w tym miejscu zróbcie sobie pauzę, wykonajcie pracę domową i możecie odtwarzać dalej. Więc odpowiedzi. Przetłumacz na język polski. Blepo ten doxan kai tous angelus peri tu Kyrion. Widzę chwałę i aniołów wokół Pana. Peri tu jest wokół. Drugie. Akuomen phonen pros to oikon. Słyszę głos przy domu.
Trzecie. Ginoskeiz ten gen kai ton kosmon, alla ten psychen tu anthropu u ginoskeiz. Znasz ziemię i świat, ale duszy człowieka ludzkiej nie znasz. Przetłumacz na język grecki. Widzimy, że jest dzień, czyli blepomen hoti hemera estin. Co słyszysz o nim? Ti akueis peri autu. Poznaję głos, ale nie znam człowieka. Ginosko ten fonen, allu ginosko ton anthropon. I ostatnie tutaj zadanie. Tak, czyli akuo ten fonen, lego ton logon, blepo ton anthropon, pisteo to theo, czyli wierzę Bogu. Tak, tutaj mamy jeszcze wytłumaczone. Akuo ten phonen, czyli słyszę głos, lego ton logon, mówię słowo, blepo ton anthropon, czyli widzę człowieka, pisteo to theo, wierzę komu czemu, Bogu wierzę. I pod ilustracjami z katakumb Cyriaka. Kim był Fosforos? Fosforos, Sylos en Eirene. Na fragmencie widnieje grecki napis Fosforos, Sylos en Eirene. To można przetłumaczyć na polski jako Fosforos, czyli światłonośny, spoczywa w pokoju, albo dosłowniej światłonośny zmarły w pokoju. I wyjaśnienie. Fosforos dosłownie znaczy niosący światło, świecący, czyli światłonośny. To imię lub przydomek, czasem używane jako imię własne, Fosforos. Sylos prawdopodobnie oznacza zmarły, forma spotykana w inskrypcjach nagrobnych. En eirene znaczy w pokoju, typowy zwrot wczesnochrześcijańskich epitafiów, jak nasze spoczywa w pokoju. Rest in peace po angielsku, tak, RIP. Zatem zdanie oznacza Fosforos spoczywa w pokoju. Był to więc zmarły chrześcijanin imieniem Fosforos, którego epitafium znaleziono w katakumbach Cyriaka. I to na tyle dzisiaj. Dziękuję bardzo. Hajrete.